Cmentarz parafialny pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, godzina około dwunastej. Grobowiec wybudowany w kształcie kaplicy. Widać datę tysiąc osiemset osiemdziesiąt. Figura najprawdopodobniej Chrystusa nad wejściem do grobowca z utrąconą ręką i głową. Wykonane z piaskowca elementy ozdobne zachowane w stosunkowo dobrym stanie. Wejście do grobowca chroni kuta brama. Widać kilka zniczy. Grabstatte Familie Pospischil. Pospischil. Z boku obrazki. Solidna płyta wyposażona w sześć dużych uchwytów pozwalających podnieść płytę nagrobną. Bogato zdobione sklepienie z rozetą na środku. W tej chwili troszeczkę zaniedbany, aczkolwiek nie zdewastowany. Dziękuję za uwagę.